Witajcie moi kochani. Tak siedziałam, siedziałam, trochę posprzątałam, obiad ogarnęłam, spiłowałam paznokcie i tak mówię, kurczę, chyba się do Was odezwę. Chociaż nie mam bardzo o czym gadać. Zastanawiałam się, czy nagrywać codziennie po świętach, ale szczerze mówiąc, męczące było nagrywanie codzienne <clears throat> tych vlogmasów i tak w sumie, jak widzicie, nie bardzo coś jest na kanale. Trochę odpoczywam, <clears throat> trochę się zajmuję czym innym i oczywiście nauką testów na egzamin na prawko. Jak wiecie, muszę, ale pomyślałam, że się jednak odezwę chwilę, coś tam może pogadam. Może jakieś 10 minut wyjdzie, chyba że się rozgadam. Co ja tu mam ciekawego? Świeczka numer 2. Nie wiem, jak pachnie. Słodko. Słodko. Też taka biała była. Też taka biała była. Odpaliłam sobie jedną w dużym pokoju, drugą mam tutaj w kuchni. I tak siedzę, rozmyślam przy piłowaniu paznokci. Tak siedziałam, rozmyślałam, mówię, jutro Sylwester, zaraz nowy rok. Tak się zaczęłam zastanawiać, co tam działo się w ostatnim roku. Dużo się działo, przeróżne rzeczy się działy. Oczywiście chyba najważniejszy to był ten COVID. Widzę, Wojtek rękę podnosi, chyba chce uciec z pokoju. Przyjść mnie tu podręczyć. Więc chyba muszę szybciej gadać. No jasne. Wow! No i już mi przyszedł tu mnie wspierać. I tak, byliśmy dzisiaj z Krystianem w sklepie. Kupiliśmy sobie zimne ognie na Sylwester. Tak? Zimne ognie? Nie. Nie, bo to jest jeszcze opakowanie. Obraził się. W tym roku tylko zimne ognie będą. Tak, tak. No i już pogadane. Ale wiesz, że tego nie wolno dzieciom. Będzie tak <laughs> krążył dziadyga mały. A tu się pali. To jest Gdzie? Gdzie na te krzesło?
Szuka szczęścia. Nie? I. Tak. Matka se pogada. Na pewno. Tak. Poleciał. <clears throat> I co dążyłam do tego, że ostatnio jak byłam w Rossmannie, pokazywałam, że kupiłam sobie kalendarz, ale już nie pokazałam wam jeszcze, co kupiłam. Chyba zafascynowałam się kalendarzem. Co ja sobie ostatnio kupiłam? To jest balsam do ust, intensywnie nawilżający z Faceboom. Nie wiem, jak to się czyta. Fajnej promocji było, bo było na wyprzedaży, ponieważ opakowanie wygląda tak. Więc zapłaciłam za to 7,50, przeceniony. Termin ważności jeszcze jest długi, ale o, tutaj jest taka jakaś zaciek jakiegoś chyba innego kosmetyku. <clears throat> Więc oczywiście ja uzależniona od wszelkiego maści na ustach, więc super. Do testu bardzo fajne, malutkie. Pachnie słodko-różowo, jakimiś takimi słodkimi, słodkimi, słodkimi cukierkami. O. I drugą rzeczą na wyprzedaży za 3,99 z 17, z 16,99 kupiłam sobie naturalne peeling do ciała w kostce. I czaję się, żeby go użyć, ale cały czas chcę Wam pokazać. Zobaczcie, jak super wygląda. I to jest zapach śliwka i kakaowiec. Pachnie genialnie, więc dzisiaj mam to zamiar umyć się tym. Żałuję, że więcej nie wzięłam w Rossmannie, bo pewnie już tego nie znajdę. Tylko nie mam mydelniczki, żeby potem to odłożyć. I w tym mam właśnie problem. Nie mam mydelniczki. No i tak. I się nagadałam. I nie mam nic więcej do powiedzenia. Jutro Sylwester. <clears throat> Jutro Sylwester. Nie wiem, kiedy zobaczycie ten film, czy dzisiaj go puszczę, może jutro. I co ja jutro będę szykować? Pomaluję sobie paznokcie. Na pewno zrobię jutro, co ja zrobię? Barszczyk czerwony. Rozmrożę uszka, te z kapustą, więc mamy jeden posiłek. Zrobię pewnie sałatkę jakąś. Myślę o sałatce gyros.
Tortillę zrobię, bo obiecałam Krystianowi. I nie wiem, co jeszcze będę szykowała. I zastanawiam się, gdzie z mężem będziemy siedzieć. Wojtek pójdzie spać, zajmie duży pokój. Krystian siądzie w swoim pokoju, więc nam zostaje kuchnia, łazienka i przedpokój. Więc chyba się skusimy na tą kuchnię. Prawda? Mężu?
Nie wiem.
No nie skusimy się na kuchnię?
No raczej kuchnia.
<laughs>
Mało wygodnie.
No, musimy wygodne krzesła przynieść. <laughs> Tak. Będzie uroczo. Tak. I nie mam co gadać. <laughs> Nic się nie dzieje. Śmieję się do męża. Wyłączyłam się na chwilę, mówię do męża, ty kurczę, nie mam o czym gadać, nic się nie dzieje. No, znowu wyłaził Wojtek. <laughs> Ja naprawdę nie mam o czym gadać. O biedny nie sięga do klamki. No, przypomniało mi się właśnie, że tak. Wczoraj mój mąż, przedwczoraj w sumie, w niedzielę, tak, niedzielę, popsuł nam się toster do kanapek, a moje chłopaki bardzo uwielbiają tosty. I się popsuł, więc mąż się śmiał, no to już mam na co wykorzystać tą stówę. Zamówił toster i zamówił sobie Mi Band 4C. Ten zegarek na rękę. I co najlepsze, w ogóle nie chciał się włączyć ani ładować. No i taki ten mówi, dobra, zaniesie go do reklamacji. I wyszło tak, w ogóle przeczytał w internecie, co, jak, że wyczyścić styki, że coś tam, że go podłączyć do ładowania, żeby on długo siedział pod tą ładowarką, to on w końcu zatrybi. No ale mówię, mąż siedzi, siedzi. Mówi, no trudno, no wyniesie go na reklamację. No i śmiechem, żartem jeszcze przeczytał, że wsadzić go do lodówki. Ten Mi Band 4, 4C. Włożyć do lodówki i później go zacząć ładować i on będzie działał. Mówię do męża, no już mówię, nie rób takich głupot, ja skoro masz go iść zareklamować. No ale wsadził do samochodu. No tak chłodno u nas jest. Niby na plusie, no ale jednak chłodno.
I ten Mi Band poleżał trochę w samochodzie i poszedł do sklepu, do Neonetu z tym, żeby zareklamować, bo mówi nie uruchamia, tak dalej. No i tam ktoś z obsługi bierze ten i odpala i włączył. I się mąż zaczął śmiać, mówi, aha, czyli to wsadzenie do lodówki to było faktycznie prawdą. I tak mi opowiada, że mówi, no zatrybiło mu i zaczęło mu chodzić, w ogóle tam sobie coś poustawiał. Więc taka, mówię, niby głupota, wsadzić do lodówki. Kto by pomyślał, że jednak to zadziała. I co? Przypomniało mi się właśnie, bo mnie boli ręka, <laughs> więc pamiętam o tym. Zapisałam się do ortopedy na 27 stycznia, czyli mam miesiąc czekania, żeby się dostać na fundusz do ortopedy, więc obstawiam, że ręka przestanie mnie boleć, chociaż zaczyna mnie boleć w tym miejscu ręka. No i wiadomo, tutaj to całe ramię. Pisaliście mi, żebym szybko się zapisała na rehabilitację. Okej, nie ma problemu, ja się z chęcią <laughs> nie szybko zapiszę. Tylko jest problem, bo jest do 15 u nas tylko. Do końca roku jest do 15 i po prostu no, musiałabym iść z dziećmi do szpitala. A przez to, że są godziny dla seniorów, to jednocześnie jakbym wyszła z nimi do szpitala na jeden koniec Łęcznej, tak na piechotkę, to raz pewnie trafię, albo godziny seniora musiałabym wyjść przed Wojtka drzemką, albo gdy Wojtek będzie już miał iść spać i żeby poszedł spać na dwór, ale to jest kiepski pomysł, bo on kiepsko potem śpi, potem jest marudny, bo się nie wyspał, bo spał tylko pół godziny w tym wózku. A jak już wyjdę, no to chciałabym, wiadomo, zahaczyć jakieś tam zakupy, zrobić coś tam. I nie wiem, kiedy, chyba po nowym roku po prostu pójdę, się zapiszę jakoś, wezmę te dzieci pod pachę i pójdę. Kiedyś jak się zapisywałam, no to co, lekko pół roku czekałam na rehabilitację, więc tu się zapiszę, ale obstawiam, że po nowym roku <clears throat> pójdę prywatnie, bo naprawdę mnie tu, no ten ból zaczyna mi doskwierać coraz bardziej. Niby biorę te przeciwzapalne leki, ale to coś jeszcze mi potrzeba chyba do tego, ponieważ zaczyna mi mięśnie Mięśnie, brakuje mi słowa, tak się telepią. Tak jak czasami mówi się, że tutaj tak telepie się, że brak magnezu. Ja magnez biorę codziennie, więc nie wiem, jakim prawem te mięśnie mi się telepią i nie mogę po prostu spać, bo trzymając rękę przy sobie, no wkurza mnie to. Takie telepanie się i wczoraj śmiał się mąż, bo tak się telepałam, że aż mi łokieć tak latał i go szturchałam. <laughs> Zamiast mu dać spać, to tak mi nocy ten, no z tej strony tak, on z tej strony śpi. Ja na wylocie, on od ściany. I tak mi się telepało to i w ogóle katastrofa z moją ręką. Więc nawet jak nie wiem, jakbym miała usiąść za kierownicą z tym bólem. No mówię, bo mnie tutaj, nawet jak się obkręcam, to mnie boli. Może i faktycznie coś od kręgosłupa, już sama nie wiem. W ogóle do bani i w ogóle do... Strasznie. Okropnie. I chyba... Ojej. Ojej, przepraszam. Ojej, przepraszam. No i wpadliśmy dzisiaj z Krystianem do Stokrotki na szybkie zakupy. Dałam się naciągnąć na chipsy. Na Sylwester. Ma, to jest tak dwie paki chipsów na Sylwester. Ale zawsze mu tak robię jakieś takie atrakcje na Sylwester. Jakieś tam chipsy, chrupki, 100% słodkich napojów, piccolo, więc jak świętować, to świętować wszyscy, a nie tylko dorośli. Kupiłam kabanosy nawet, ale niestety dzieci stwierdziły, że już dzisiaj mogą je zacząć jeść, więc chyba do Sylwestra nie dotrwają. I tak, ojej, ojej, przepraszam, chyba moja godzina spania się szykuje. Dobra, 15 minut pogadałam. Może coś dogram jutro. No. Myślę, czy coś jeszcze chciałam Wam przekazać. No to do jutra. Witajcie w kolejnym dniu, moi kochani. Już jest dosyć późno, dopiero do Was siadłam nagrywać, bo tak cały czas sobie powtarzałam, jak się zrobię, to się podłączę. I tylko słucham, wszędzie strzelają u nas. Jest godzina po 17. Tak, już Wojtek, oczywiście zamknęłam się, bo tam mąż rozmawia przez telefon. I już działa, tak. Ja jeszcze kawusię piję.
My już się ogarnęliśmy i siedzimy w domu. Taki w tym roku Sylwester, ale żeby był fajny, miły, więc pełen makijaż, paznokcie, nawet Wam pokażę. Wojtek drze się. Nawet Wam pokażę, kiecka jest, cienkie rajstopy i będziemy szaleć. Chłopaki moje również się wystroiły. Oczywiście dzieci preferowały dres, a nie jeans, ale również się przebrały, ogarnęły, więc super, będziemy siedzieć, bawić się w miarę możliwości. Zobaczymy, do której Wojtek wytrzyma. Ja już mam przygotowaną, co mam przygotowane? Barszczyk czerwony, uszka. Tak jak mówiłam, zostawiam sobie jeszcze z wigilijnych uszek na dzisiaj. Co jeszcze mamy? Śledzie z śliwką z Lidla. Znowu strzelają. Mamy jeszcze sałatkę gyros i będę robiła tortillę zaraz. I oczywiście mamy ciasto, dużo słodyczy z świąt i chipsy. I szampana. Tak, więc w tym roku szalejemy. Jemy do upadłego. Jeszcze kawusi łyk. Zaraz będę chciała to jeszcze zmontować i Wam puścić. <clears throat> I jeszcze coś tam podszykować. I co? Szkoda, że taki w tym roku imprezka, nie imprezka. Ale mam nadzieję, że w miarę możliwości każdy miło spędza, będziecie się fajnie bawić w gronie najbliższych. Czy ja bym coś chciała jeszcze Wam powiedzieć? Ten stary rok dobrze się kończy. Mam nadzieję, że ten nowy będzie lepszy, bo już po prostu ja mam dosyć go, tak wiecie, tak pół. Dosłownie tak pół. I tyle. I idę zaraz zmontować. I czekamy. Może w tym roku z Polsatem potańczymy. Nie wiem, czy na TVN coś będzie. Na dwójce na pewno wiem, że ma być. <clears throat> Więc na pewno wybierzemy jakiś program, którym będziemy się bawić. Chyba za wysoko wzięłam sobie kamerę. Tak. Troszeczkę za wysoko. O! O, dobra, teraz lepiej, bo tak mi chyba ucinało mnie zdeczka. Moi drodzy, Na koniec tego filmu, na koniec tego roku chciałabym Wam życzyć dużo zdrówka, bo chyba to jest teraz najważniejsze. <clears throat> Aby ten nowy, nadchodzący za chwilę rok był lepszy niż ten dotychczas. Żeby to wszystko już się zakończyło, cofnęło i żebyśmy mogli powrócić do normalności, żeby te dzieci nasze poszły do szkoły, żebyśmy my mogli normalnie pracować, a nie jakaś praca zdalna. I ci, którzy potracili pracę, żeby wiedzieli, że w nowym roku będzie lepiej, bo wiem, że dużo osób też potraciło tak. Więc przede wszystkim zdrówka, szczęścia, udanej zabawy sylwestrowej, żebyście się potem wyspali, nie mieli kaca po dzisiejszej nocy, nawet tego moralnego, już nie mówię o alkoholowym kacu. I spełnienia wszystkich marzeń i żeby wasze postanowienia na najbliższy rok się wszystkie spełniły. Dla Was, kochani, wysyłam te buziaczki. Zdrówka, trzymajcie się i do zobaczenia po nowym roku. Pa, pa!